Cześć, witam w kolejnej części, już nie mówię której, bo się chyba bym pogubił. Dachowa rebelia, to wiem na pewno. Duke, nasz księciunio, kochany księciunio.
No going back now.
Nasz księciunio będzie rządził dalej na tych dachach. Musimy tutaj wszystkie te świnie słatowskie, niesłatowskie pokonać. I chyba będzie niedługo walka z bossem. To może być niezbyt fajne, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Dobra, schodzimy. Oki, oki. trzydzieści siedem ego. Życie mamy. O, tam coś mamy. Zgubiłem, zepsułem. Okej.
Guns don't kill mutants. I kill mutants.
Dobra. Do czego to pole siłowe, to ja nie wiem. Okej. To próbujemy. O, bomba, bomba, bomba. Ja po... O kurde. Nie lubię tego latającego badziewia tutaj. Kurde. Da się to przerzucić? Nie da się. No nie da się, kurde. Dobra. O, już wiem, po co było to pole siłowe chyba. Kurde. Gorzej, że nam do tego wroga wyrąbało w kosmos. No, dawaj, daj, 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 daj. Księciuniu! Góra! Góra, góra, góra! Kurde, ale to radochę daje zajebistą, no bez kitu, no nie da rady, no. Księciuniu, jesteś za gruby. Przepraszam, za bardzo napakowany. <laughs> Jeszcze trochę, no jeszcze trochę, no jeszcze trochę, kurde. A Księciuniu! O to, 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 to. Tu gdzieś nam tu lata. Bum go!
It's clobbering time.
Quad damage! <laughs> Oh yeah. Quad damage, kurde, tak? Dobra, dajesz, pięknie. Okej. O, tam mamy coś niefajnego. Bogo. Po temacie. No, schodź, księciuniu.
Bacon, bacon.
Dobrze. Znowu to, co uwielbiam, czyli te platformy, kurde. Okej.
Hmm, the other white meat.
A, ściana niewidoczna. A, szkoda. Kurde, co można było podstrzelać do siebie najwyżej.
On aisle four.
O, ile tu jest tych life'ów? Jak tam się dostać po te life'y? Kurde, no. Skakać czy nie? <laughs> Dobra, wyczyścimy sobie najpierw tamten, tamten, tamtą część. Tu i tak mamy na czerwono, więc nic nie zrobimy. Idziemy najpierw po klucz, dobra. Dobra, raz się żyje.
Clean up on aisle four.
Pięknie się urządził. <laughs> To za teges świnia. <laughs> O!
Thank you.
O!
Babes, bullets, bombs. Damn, I love this job.
Haha, kocham tą robotę. Ja też.
Thank you, Duke.
Don't get your panties all in a bunch.
O Jezu, o Jezu, dobre, dobre. Jak to się mówi? Męska, szowinistyczna świnia. <laughs> Kurde, się testosteron po prostu tutaj mega wylewa z tego całego tematu. O, to, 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 to. O kurde. O właśnie. Musimy zdobyć te dwa. Dobrze, trzy! Yes! Piękny strzał. Oh yeah, baby. Shake it, baby. Shake it, baby. Dobra. Góra, góra, góra. Po prostu go podnieść. Aha. Korzystaj z klawisza, ale nie wiem jakiego klawisza, kurde, bo nie przeczytałem tego. Ale ja chcę go wyłączyć. Wyłącz. No, klawisze mi nie działają żadne. Kurde, no. O, żeż, kurde. Ja nie wiem, co to było, gdzie ja doleciałem, ale ja chcę to powtórzyć. No i, no i co, no nic.
O chole, o kurde, o kurde. O kurde. O kurde. O co to jest za masakra tutaj? O, bez kitu.
I can do this all day. Bacon, bacon. Clean up on aisle four.
Kurwa ma... Fuck. A. Słuchajcie, to trzeba było dojść do klucz, po klucz. Po prostu mam ten czerwony, cholerny klucz. Tylko teraz trzeba jeszcze wrócić. O kurde, chyba że spróbuję to wrócić. Te, nie, nie da, nie da się tak wrócić. Nie, nie da się. Myślałem, że można tędy jakoś to obejść. Nie można. No to spróbujemy wrócić. Mam bombę. I co z bomby, kurde, no. Trzeba wrócić. Tu trzeba jeszcze wrócić. Chociaż to wydaje się chyba prostsze. Kurde, zaraz zginę bez kitu. Chodź, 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 to, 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 to jeszcze trochę, jeszcze trochę. Księciuniu, proszę, jeszcze trochę. Księciuniu, jeszcze troszeczkę, proszę cię. O, to, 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 to. Dobra. Idziemy stąd, księciuniu, spadamy stąd. Dziękuję. O kurde, udało się. Okej, udało. Co jest grane? Dobra, mamy to. No Okej, okej. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Jest bardzo, kurde, dobrze. Yy, no, no ale co mi to daje?
Nic mi to nie daje, bo... bo nie wiem, o co chodzi. Ups. Chyba że chodzi o to... Okej, no lecimy do góry, do góry, do góry i co? I gdzie dalej? Tu? No i gdzie mam z tym lecieć dalej, kurde? Ojesz. Ojesz.
Son of a bitch!
No i mamy kolejny problem, bo się znowu zgubiłem. Nie wiem, co muszę... Ojech.
Let's rock.
Chyba się udało. Chyba w końcu trafiam tu, gdzie trzeba. Tak, dokładnie tak. Dobrze, doleciałem. W końcu się...
Guns don't kill mutants.
O kurde.
I kill mutants.
Yes! I wiecie, co teraz będzie? Walka z bossem chyba. Tu będę dopiero klął i rzucał mięsem i całą resztą. Coś mi się tak wydaje. Ale spróbuję to przejść. Mam nadzieję, że mi się uda. I to jest easy. To należy zrobić? Rozpieprzyć ten helikopter.
Come on out, Morphix. There's only two ways this can end, and in both of them, you die.
Trzeba zmienić sobie broń. Tak, dokładnie tak. Jest bardzo niefajnie, bardzo, bardzo niefajnie. Mamy chyba uszkodzić ten cholerny helikopter. Niestety nie zebrałem tej broni, którą powinienem chyba tutaj mieć. No i mamy mały problem. Dobra. Jeszcze, jeszcze. Wal w to. Nie mamy innej broni? Nie. Musimy sobie to jakoś poradzić.
No. Cienko to widzę. O właśnie. Oj, cienko to widzę. Dajesz! Teraz działko.
Rocket launcher destroyed.
Kurde.
Proceeding to attack phase. Code word. Bring bacon.
To jeszcze to towarzystwo teraz. To jest druga część tego bossa. A to działko jest najgorsze, kurde. Z tego, że mam amunicję, jak mam za słabą broń na taką zabawę. Dobra. Tak, teraz musimy tych panów ze SWATA rozwalić. No, kurde. Chodź tu, chodź tu, świnko. Jeszcze paru.
Where'd that chopper go? It can't get away from me that easily.
O kurde, to chyba teraz...
Lost him. Where's Nukem?
Sir, heavy load on our right side.
<laughs>
Son of a bitch, it's Duke! Lose him, you idiot!
Don't worry, sir. Consider him gone.
Teraz chyba działko.
Let's rock.
Chyba. O kurde.
Nie wiem, co mam zrobić, szczerze mówiąc, tutaj. Nie mam pojęcia. To mam rzucać granatami, kurde, czy co? To nie, nie, nie działa. Cholera. Mamy problem. Houston, mamy problem. Nie wiem, co mam zrobić. Autentycznie nie mam. O cóż to chodzi, kurde? No działko, ale to działko się chyba zbugowało. Ja mu nic nie robię. O.
It's a good day to die.
O kurde, nie od początku, nie! Dobra. Chyba już teraz pójdzie szybciej.
Damn it. Rocket launcher destroyed.
Dobra.
Proceeding to attack base. Code word. Bring bacon.
To teraz żołnierze, tak? Okej. Chyba to działko muszę rozwalić. Próbujemy wziąć strzelbę. No tym nic nie zrobimy, tak? Może uda mi się tymi bombami to rozwalić. Kurde, nie wiem. No spróbujemy. Go, go, go! Kurde. No świnie, ewidentnie rozwalić te mutanty. Okej. Coś się chyba zbugowało, bo nie mogłem tego działka rozwalić.
Where'd that chopper go? It can't get away from me that easily.
Okej.
I've lost him. Where's Nukem? Sir, heavy load on our right side. Son of a bitch, it's Duke! Lose him, you idiot!
Okay.
Don't worry, sir. Consider him gone.
No i co teraz?
Let's rock.
Ale ja temu działku nic nie robię, kurde, no. Nic mu się nie dzieje, ja nic nie mogę z tym działkiem zrobić. Coś jest nie tak. Strzelam do tego działka i się nic nie dzieje, słuchajcie. Może tu trzeba bombą przywalić, nie wiem. Tak! Mam to! Kurde, nie, nie dam rady chyba. Jeszcze, jeszcze trochę. No. Idź. Dobra, Duke, wiem, o co chodzi.
Looks like your hardware's gone a little soft, Morphix.
Czyżby? Chyba się udało, słuchajcie, kurde. Yes! Ha. Pięknie, słuchajcie, udało mi się to skończyć na easy, ja wiem, ja wiem, masakra całkowita. Ale chyba dałem radę i to jest koniec chyba części dachowej. Będziemy się przenosić w zupełnie, zupełnie inne miejsce. W następnym odcinku w każdym razie zaczniemy już tą naszą jazdę całkowitą. Słuchajcie, do reszty. Gruby temat, dokładnie Duke, dajesz radę, księciuniu, dajesz radę. Sorry, że tak lamiłem, no ale no cóż, no tak ma początkujący gracz. Słuchajcie, do zobaczenia w następnym odcinku z Duke Nukem Manhattan Project. Oj, gruby temat, gruby temat jest, nie ma, nie ma, nie ma, że boli, po prostu nie ma. Cześć.